Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja nazywam się Diabeł i mam dzisiaj dla was parę informacji. Mianowicie zacznijmy od tego, że przestaję nagrywać Risena. Dlaczego przestaję nagrywać Risena? Ponieważ jest to gra, w którą moim zdaniem <clears throat> powinno się grać samemu, ponieważ ona nie sprawia tyle przyjemności, jeśli musimy wyrabiać się w jakimś określonym czasie, tak jak ja na przykład nagrywałem 20 parę minut odcinek, ponieważ musimy chodzić po bokach, żeby ta gra nabrała jakikolwiek sens. Musimy zwiedzać wszystkie alejki, wszystkie groty, wszystko, co jest dookoła i musimy podnosić rzeczy wszyściutkie, żeby ta gra nabrała jakiegokolwiek sensu. Także według mnie nie nadaje się ona na właśnie takie odcinkowe rzeczy. <clears throat> Także po prostu koniec, koniec z Risenem, ale zamiast właśnie Risena postanowiłem, że zacznę nagrywać Ryse: Son of Rome, ponieważ to jest bardzo milutki hack and slash, porozbijamy parę czaszek, odetniemy parę główek, rączek i innych spraw. I w tej grze właśnie ciągnie się cały czas wszystko jedną ścieżką, także nie będzie nic nas odrywało na boki i tak dalej, i tak dalej. Później mamy Nether. Nether nie wychodzi, ponieważ jakoś ostatnio nie mam poczucia takiego, żeby grać w Nethera, ponieważ no, nie mam z kim. Samemu gra w Survival, jak wiecie, jest strasznie nudna. Mam oczywiście jedną osobę, z którą mógłbym grać, ale nadal to jest dla mnie jakby za mało. Chciałbym jakąś mieć większą grupkę właśnie osób, z którymi będę mógł swobodnie rozmawiać i tak dalej, żeby ta seria nabrała jakiegokolwiek sensu i po prostu żebym czerpał z niej jakąkolwiek przyjemność. No, gra samemu niestety nie daje mi wystarczającej przyjemności, żeby to nagrywać. Później mamy jeszcze Dotę. Co do Doty, to odcinki nie wychodzą też zbyt często teraz, ponieważ jak mówiłem, chcę nagrywać wyzwanie wszystkich bohaterów, to się bodajże tak nazywa. I w tym wyzwaniu na samym początku jest masa postaci typu właśnie Shen, Keeper of Light. To są postacie, które no i jakby to ładnie ująć, nie jestem w nich najlepszy, tak? <laughs> Czyli nagrywanie filmów, w którym no nie idzie mi najlepiej, nie ukrywajmy, no nie będzie sprawiała ani wam, ani nikomu w sumie przyjemności. To nie jest coś, co ktokolwiek chciałby oglądać, więc postaram się jak najszybciej przejść etap, w którym są właśnie postacie takie bardziej supportowe i to zależy od mojej drużyny, co się będzie działo, a nie ode mnie tak naprawdę. I gdy zaczną się właśnie postacie takie jak jakiś Viper, Carry właśnie, coś, co można samemu coś zaradzić.
I wtedy zacznę nagrywać wyzwania. Oczywiście postaram się, żeby jakieś pojedyncze filmiki, oczywiście nie z wyzwaniem, <clears throat> wypuszczać jakiś taki luźny meczek dla odstresowania się, bo ile oczywiście <laughs> kurwa można grać tymi pieprzonymi supportami. No i tak wygląda sprawa wszystkich informacji, które chciałem wam przekazać. Także zapraszam was do subskrybowania, komentowania i lajkowania, a ja się właśnie z wami żegnam, więc siemano!